Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Maciej Rataj, jestem trenerem personalnym z wieloletnim stażem, szkoleniowcem, jak również czynnym sportowcem. Porozmawiamy dzisiaj sobie o ćwiczeniu wielostawowym, które angażuje bardzo dużą liczbę mięśni. Będzie to również, tak jak w poprzednim materiale, zestaw ćwiczeń, jednego ćwiczenia, które możemy wykonywać. Tym razem porozmawiamy sobie o przysiadzie, ponieważ w poprzednim materiale odnosiłem się bardziej do martwego ciągu, ale wiadomo, przysiad już wielokrotnie podkreślałem, jest to to ćwiczenie, które w głównej mierze aktywuje bardzo dobrze i przednią, i tylnią taśmę mięśniową. Jest około 400 mięśni w trakcie pracy zaangażowanych i nazywany często bardzo przez różne osoby, które wykonują sporty siłowe, jako król wszystkich ćwiczeń, ponieważ świetnie można rozbudować siłę mięśniową, bardzo mocno można rozbudować kończyny dolne, ale również też nie zapominajmy o tym, że również oddziałują bardzo mocno na górę ciała. Podstawą też uczy podstawowej stabilizacji, która później się przekłada na każdą praktycznie dyscyplinę sportu, którą możemy wykonywać. Dzięki wykonywaniu przysiadów możemy poprawić swoją dynamikę wyskoku, czyli również w sportach typu, nie wiem, siatkówka, koszykówka, czy również piłka nożna może nam się to przydać. Więc warto znać warianty różne tego ćwiczenia, które troszeczkę w inny sposób aktywują nam te nasze włókna mięśniowe, bardziej mogą nas przednią taśmę obciążyć, bardziej mogą nam tylnią taśmę obciążyć. W momencie, w którym trenujemy w sposób kulturystyczny, również żeby dążyć do rozwoju holistycznego całego naszego ciała i ustroju, wiemy, że czasami mamy problemy, że na przykład bardziej mamy rozwinięte mięśnie kulszowo-goleniowe, możemy troszeczkę mniej mieć rozwinięte mięśnie czworogłowe, wtedy bardziej zastosować takie ćwiczenie, wariant przysiadu, który mocniej zaangażuje nam też czworogłowe i vice versa w drugą stronę. Więc podstawowa wersja przysiadu, przysiad klasyczny, trzymamy po prostu sztangę z tyłu, to jest tak zwany back squat. Wykonujemy na tyle, na ile pozwala nam nasza mobilność. Oczywiście ruch z rotacją kolan do zewnątrz. Tutaj trzymamy dość swobodnie, na mniej więcej środkowej części mięśnia czworogłowego. I klasycznie jesteśmy w stanie obciążyć bardzo mocno i przednią taśmę, i tylnią taśmę, w zależności troszeczkę od naszej genetyki, czyli czy my bardziej się troszeczkę kładziemy, czy mniej się kładziemy. Więc to jest tak jakby najbardziej podstawowa wersja. I teraz dla kogo jest to wykonywane? Dla każdej osoby, która się uczy, dla każdej osoby, która stawia przede wszystkim na trening ogólnorozwojowy i tak jakby warto jest zacząć naukę od tego rodzaju przysiada, żeby po prostu nauczyć się samej tej kontroli motorycznej nad ruchem i zaszczepiać sobie te podstawowe wzorce ruchowe od takiej podstawowej wersji. Czyli tutaj mamy tak jakby rozwój równomierny przedniego, tylniego Troszeczkę bardziej odwodziciele mamy zaangażowany poprzez rotację kolan na zewnątrz. Nigdy nie dajemy kolan do wewnątrz, na pewno nie na równi, na pewno nie do wewnątrz, ponieważ to jest troszeczkę mocno może wpłynąć na destabilizację naszego ruchu oraz jest kontuzjogenne, a bardzo wiemy, że często jest kontuzję kolan, szczególnie u piłkarzy, na przykład u osób, które wykonują jakieś sporty, gdzie są nagłe zrywy, więc musimy też zwrócić na to uwagę, żeby po prostu nie wykonywać przysiadów, które mogą w jakiś sposób angażować na to na przykład łąkotkę, plus dodatkowo jeśli trenujemy jakiś sport, gdzie są zrywy, jest bardzo duże ryzyko kontuzji, więc zawsze rotacja kolan na zewnątrz, wtedy nasze kolana są bezpieczniejsze. Dobra, pierwsza wersja, jakby najbardziej podstawowa. Druga wersja, front squat, czyli mamy sztangę trzymaną z przodu. Tu w front squadzie mamy dwie wersje, parę wersji można powiedzieć tak na dobrą sprawę. Jeśli mówimy o na przykład sztandze, w momencie, w którym najbardziej podstawową wersją jest chwyt tak zwany olimpijski. Wymaga bardzo dużej mobilności w naszej górnych kończynach, bardzo silnej pracy izometrycznej klatki piersiowej. Fajnie nam rozciąga mięśnie. Ja to daję dla osób, które mają właśnie problemy z mięśniami, żeby ich troszeczkę jeszcze dodatkowo porozciągać. Tutaj mamy świetną zaangażowanie przedniej taśmy mięśniowej, bardzo mocną czworogłowę uda, bardzo nas pionizuje, to uczy nas tych przysiadów wykonywanych w sposób pionowy. Świetne jest do nauki przysiadu, kiedy chcemy poprawić sobie technikę troszeczkę dla osób, które się za bardzo pochylają. Dla osób wysokich na pewno też jest świetne to rozwiązanie, ponieważ nie ma aż takiego mocnego nacisku na odcinek lędźwiowy, ale mniejszy nacisk mamy na tylnią taśmę, czyli raczej mimo wszystko kobietom bym odradzał, bo jednak kobiety zazwyczaj bardziej dążą do rozwoju właśnie dwugłowych uda czy pośladków, więc to bym akurat gdzieś tam odrzucił. To jest pierwsza wersja. Druga wersja, w momencie, w którym brakuje nam mobilności, to w ten sposób to się nazywa zombie squat, czyli tutaj trzymamy sztangę, w ten sposób sobie trzymamy. Jest to dużo łatwiejsza wersja, bo nie musimy mieć aż takiej dużej mobilności w nadgarstkach, w mięśniach naramiennych. Kulturyści bardzo często ją wykonują, ponieważ, no wiadomo, tutaj ta mobilność u kulturystów jest no nie najwyższej jakości, więc takie zombie squat, troszeczkę jesteśmy destabilni tutaj, nie polecam nikomu tego ćwiczenia. Jest takie ćwiczenie, bardzo podobnie oddziałuje jak front squat trzymany chwytem olimpijskim, aczkolwiek nie proponuję, po prostu łatwo coś, żeby się złego wydarzyło w trakcie wykonywania tego ćwiczenia. Dużo bardziej bym proponował mimo wszystko tak zwany goblet squat, czyli w ten sposób trzymamy sobie odważnik kettlebell.
Hop. Wiem, że tutaj dużo mniejszy ciężar, ale mamy stabilnie, trzymamy sobie ketla, nic złego nie może się wydarzyć. To jest chyba moje ulubione ćwiczenie, jeśli chodzi o naukę przysiadów dla ludzi, którzy nie są w stanie ich wykonywać, ponieważ no, tak jak w przypadku na przykład rumuńskiego martwego ciągu, możemy tutaj sobie kontrolować ten zakres ruchu w momencie, w którym jest jakieś podwinięcie miednicy, ten tak zwany batwing, czyli tyło pochylenie miednicy. Możemy tutaj w pełni sobie wszystko, ja jako trener mogę skontrolować daną osobę od boku. <clears throat> Tutaj fajnie pracujemy też izometrycznie nad klatką piersiową, nad górnymi kończynami, obręczą barkową, więc świetne rozwiązanie. Później możemy je połączyć na przykład hop do wyjścia, do podniesienia do góry i stworzenia na przykład bardziej ćwiczenia wielostawowego. Czyli trzy rodzaje front squatów, które mamy do wykonania. Front squaty bardziej angażują przednią taśmę, stabilizują nasze ciało, świetne są do nauki ogólnie wzorców ruchowych, więc lecimy sobie dalej. Skoro mamy front squat, to mamy sobie back squat, czyli poza wersją klasyczną mamy jeszcze low oraz high bar. W zależności od tego, w jaki sposób ustawimy naszą sztangę, w taki sposób mamy low, czyli wyżej, i high bar, czyli niżej. Mamy do wyboru <clears throat> w zależności od oczywiście naszej mobilności, bo tu już wymaga dość mocnej mobilności w obrębie stawu barkowego. Dużo mocniej, tu jest już bardzo mocny nacisk na mięśnie pośladkowe, na mięśnie dwugłowe. Bardzo mocno się pochylamy przy tym, więc na pewno osoby bardzo wysokie, osoby bez kontroli motorycznej nad ruchem, tutaj bym odradzał to ćwiczenie. Osoby oczywiście bez mobilności to jest kompletnie nie ma sensu. Po prostu należy popracować nad tą mobilnością, wtedy można wykonywać. Dla kobiet, które są w miarę rozciągnięte, którym posiadają tą mobilność, nauczyć kontroli motorycznej i to jest świetne ćwiczenie, jeśli chodzi o angażację właśnie dwugłowych uda, pośladków, nie ma lepszego rozwiązania. High bar troszeczkę wyżej, czyli to jest ten tak zwany przysiad klasyczny, <clears throat> w którym mamy odpowiednio balans pomiędzy przednią a tylną taśmą. Dobra, jedziemy sobie dalej. Możemy wykonywać sobie przysiady zmieniając ułożenie sztangi. Możemy na przykład przysiad olimpijski ze sztangą nad głową wykonywać. Jest to bardzo ciężka wersja przysiadu, świetnie angażująca nasze łopatki, świetnie pracująca nad górną częścią naszego ciała, stabilizująca nasze ciało. Jest to bardzo zaawansowane technicznie, bardzo ciężko jest wykonać pod względem stabilizacyjnym, ale jest to świetny tak jakby materiał do polepszania pracy nad naszym ciałem, bo w pewnym momencie, tak jak kiedyś wspominałem w materiałach, chodzi o to, żeby stopniowo zwiększać uczyć się nowych rzeczy, nowy sposób bodźcować. I w momencie, w którym my opanujemy zwykły przysiad, to możemy oczywiście w nieskończoność dokładać tam ciężarów, ale możemy pod względem technicznym nauczyć się nowego ćwiczenia, czyli wtedy możemy sobie dołożyć ten przysiad ze sztangą nad głową, który jest bardzo mocno angażującym na górę ciała, nad łopatką, pracuje nad stabilizacją, nad klatką piersiową, nad mięśniami naramiennymi, trójgłowe mięśnie, nawet bicepsy, praktycznie całe ciało wtedy mamy zaangażowane. Zejście w dół jest bardzo ciężkie, więc stabilizacja, mięśnie głębokie. Oczywiście mniejszym ciężarem to zawsze wykonujemy, ale ćwiczenie jest po prostu rewelacyjne pod tym względem. Jak mamy tą wersję, możemy sobie zrobić przysiad w wersji dynamicznej, czyli przysiad w wersji dynamicznej. Chwyt sztangi mamy w sposób klasyczny, ale wykonujemy ten przysiad z wyskokiem do góry. Czyli tutaj poprawiamy w głównej mierze, mniej skupiamy się na tej hipertrofii, ale zaczynamy pracować nad dynamiką. I to jest świetne rozwiązanie w momencie, w którym mamy to jako dokładamy przysiad jako do sportów, w których potrzebujemy jakichś dynamicznych zrywów, wyskoków, czy na przykład blok do siatkówce, czy wyskoku do koszykówce. Przysiad dynamiczny jest po prostu rewelacyjnym rozwiązaniem do poprawy właśnie wyskoków wzwyż. Oczywiście z obciążeniem. Obciążenie bardzo można tutaj duże wrzucić. Bardzo ciężkie jest to ćwiczenie, ponieważ wszystkie ruchy dynamiczne wymagają koncentracji, kontroli motorycznej oraz odpowiedniego napięcia mięśni głębokich. Więc tak, pod tym specyficznym względem jest to ćwiczenie rewelacyjne. I jak już mówimy o tych wariantach, porozmawiamy sobie o takim bardziej wariancie ostatnim już, który dzisiaj będziemy omawiali, przysiad, który wykonujemy w mniejszych zakresach ruchów, czyli 1/3 przysiadu bądź pół przysiadu, które sobie wykonujemy, to nazywam <clears throat> przysiadem kulturystycznym. Dlaczego w taki sposób są te przysiady wykonywane? Często się mówi, że technika przy tych przysiadach jest zła, że ktoś po prostu nie umie wykonać pełnego przysiadu, że mu się nie chce wykonywać żadnego przysiadu. Nie jest to do końca prawdą, ponieważ fakt, <clears throat> w momencie, w którym mamy bardzo dużo nałożone obciążenie, nie wykonujemy, możliwe jest to, że po prostu ten ciężar limituje nam zakres ruchu, nie jesteśmy w stanie wykonać pod pełnego zakresu ruchu. Powinniśmy dążyć do tego, żeby wykonywać pełne zakresy ruchu, żeby rozwijać ciało nasze holistyczne, nawet mniejszym ciężarem, ale pełny zakres ruchu. Ale w momencie, w którym posiadamy jakieś dysfunkcje odcinka lędźwiowego, nie mamy odpowiedniej kontroli motorycznej, pracujemy nad tą mobilnością, a chcemy dodatkowo hipertrofię wdrożyć do naszego planu treningowego, jak najbardziej takie przysiady do połowy czy w jednej z zakresu ruchów możemy wykonywać. Oczywiście <clears throat> jako jeden z elementów treningu, czyli nie możemy za każdym razem przychodzić i tylko to wykonywać, bo wtedy tak jakby nigdy nie nauczymy się tego głębiego przysiadu. Chyba że Bardziej skupiamy się przysiady jako ćwiczenie izolowane na mięśnie czworogłowe uda. I taki zakres ruchu jak 1/3, jak 50% ruchu w świetny sposób może zbodźcować nam te czworogłowe uda. Czyli jeśli jesteśmy kulturystą, który nie interesuje rozwój holistyczny ciała, chce się tylko rozbudować mocno swoje czworogłowe uda, ma jakieś tam problemy na przykład z odcinkiem lędźwiowym, czy tam z kolanami, to moim zdaniem nie powinniśmy kombinować też to bardzo i wykonywać taki zakres ruchów, jaki możemy. Czy to będzie dla nas dobre? Oczywiście dla układu nerwowego samo to, że po prostu posiadamy ten duży ciężar na plecach, samo to nas stabilizuje, jest fajne dla samego układu nerwowego, że on musi się zaznajamiać i wykonywać ruch z takim ćwiczeniem. Czy wykonywać z takim obciążeniem ruch, jak najbardziej będzie ok. Dla rozwoju czworogłowych udach również to będzie świetny bodziec, ale oczywiście dla rozwoju holistycznego nie będzie to gdzieś tam do końca najlepszym rozwiązaniem, ale moim zdaniem nie można krytykować, nie można się wywyższać, bo tak naprawdę może dana osoba po prostu nie móc wykonać tego przez jakąś dysfunkcję w kolanie, więc nie należy też oceniać. <clears throat> Oczywiście z pełną świadomością, z pełną wiedzą wiemy, jak powinniśmy wykonywać ten ruch, ale mówię, że mogą być różne warianty, różne ćwiczenia danego ćwiczenia, które po prostu w zależności od naszych celów powinniśmy dostosowywać i stosować. Bardzo dziękuję za uwagę.